Chciałem wam dzisiaj pokazać, bo już dawno miałem to zrobić, w kwestii śrub od murłaty. Nie były ruszane. Dach już gdzieś jest ze 2 lata i były ukręcone dobrze te szpilki i drzewo było już trochę wstępnie podsuszone. Także, a to słychać, że normalnie ta podkładka, o, taka sytuacja. Także ja po 2 latach jeszcze, o, bez problemu, ile mogę dociągnąć. Powiem, że też trochę siły w rękach mam, także podkładki są 10 na 10. To powinno dobrze to dociągnąć. O. Także ciekawy jestem, jak ktoś położył świeże drzewo i w przyszłym roku się wprowadził i zabudował to wszystko. Jakie tam są śruby. Także tu widać, no coś tam widać, że tego gwintu poszło. Może od razu bym tego nie odczuł, ale kiedyś jakbym to rozebrał, to pewnie by na pewno było luźne. Bo to jeszcze nie będzie pewnie idealnie suche. Jeszcze muszę tutaj w tym narożniku spróbować dokręcić. Tam jest, kurczę, problem. Pianką ktoś zalepił, jakiś mądry. Także najlepszy jest poligon jeszcze. Ja to tak mówię poligon. Jeszcze ten dwunastokątny to jest jakby więcej ruchu, chyba że ktoś ma taką długą grzechotkę. Ała! O, już skóra zdarta. Elegancko. Także w sumie taka ciekawostka.